Cześć, zapraszam Was do kolejnego tłumaczenia zdań. Naszym pierwszym dzisiejszym zdaniem jest: długo o tym myślałem, jak rozwiązać ten problem. No właśnie, jak możemy przetłumaczyć sobie to zdanie? E, pomyślmy o czasowniku myślałem, e, ponieważ tutaj na nim chciałabym się dość mocno skupić. Zobaczcie, mamy czasownik denken. E, und das Verb denken hat zwei Bedeutungen. Erste Bedeutung: mit dem Verstand arbeiten, czyli pracować rozumem. Możemy na przykład powiedzieć, wir können zum Beispiel sagen, der Mensch denkt, czyli człowiek myśli. Der Mensch arbeitet mit dem Verstand. Człowiek pracuje rozumem, człowiek myśli. I pasuje tutaj rzeczywiście ten czasownik denken. Der Mensch denkt. Das Verb denken hat auch zweite Bedeutung. Ähm, die Wörter meinen, glauben, vermuten sind Synonyme. Äh, also denken oder meinen oder glauben oder vermuten können wir benutzen. Zum Beispiel, ich denke, du hast recht. Ich meine, du hast recht. Ich glaube, du hast recht. Ich vermute, du hast recht. Ich bin der Meinung, du hast recht. Czyli widzimy, że to denken ma takie dwa znaczenie, znaczenia. W dwóch kontekstach użyjemy tego czasownika, czyli jeżeli myślimy, pracujemy naszą głową e, i jeżeli mówimy ja uważam, ja sądzę, to wtedy też użyjemy czasownika denken. Ähm, naja, zweites Verb, denken an und Akkusativ. Äh, welche Bedeutungen hat dieses Verb? Erste Bedeutung, nicht vergessen, sich erinnern an etwas. Ja, zum Beispiel äh, denk an dein Versprechen, czyli pamiętaj o twojej obietnicy. Czyli jeżeli czegoś nie zapominamy, o czymś mamy pamiętać, to wtedy właśnie możemy użyć czasownika denken an. I takimi synonimami do um, tej lekcji będzie właśnie sich erinnern an, pamiętać o czymś lub nicht vergessen, czyli nie zapominać. Aber denken an hat auch eine zweite Bedeutung, eine bestimmte Absicht haben. Ich habe eine bestimmte Absicht, ich denke an Flucht. Myślę o ucieczce, czyli mam jakiś zamiar, mam jakiś określony zamiar i wtedy użyję właśnie rekcji denken an. Ich denke an Flucht. Ich habe eine bestimmte Absicht.
E, wir haben auch noch drittes Verb, nachdenken über und Akkusativ. Welche Bedeutung hat dieses Verb? Äh, dieses Verb bedeutet, sich in Gedanken lange und gründlich mit etwas beschäftigen, czyli ym, zajmować się czymś w myślach bardzo długo i tak porządnie. Wtedy użyjemy właśnie czasownika rozdzielnie złożonego zresztą nachdenken über i über łączy się z akuzatywem, z biernikiem. Skoro y, poznaliśmy już trzy czasowniki, to widzimy, że ten ostatni, czyli nachdenken über, najbardziej pasuje do naszego kontekstu, bo długo o tym myślałem, czyli zajmowałem się w moich, w moich myślach, zajmowałam się czymś długo, więc wybiorę czasownik nachdenken über. No właśnie, i jak przetłumaczymy to zdanie, widzimy, że pierwsza część zdania jest w czasie przeszłym, druga część zdania w czasie teraźniejszym. Dlatego powiemy sobie, ich habe lange darüber nachgedacht, wie man das Problem lösen kann. Na ja, und äh, wenn es um das Verb lösen geht, äh, dolmetschen wir noch zweiten Satz. Ja, hier haben wir zweiten Satz. Ähm, najpierw muszę rozpuścić lek. Jak możemy przetłumaczyć sobie to zdanie? Najpierw muszę rozpuścić lek w wodzie. Jak powiedzieć rozpuścić? No właśnie, wracając do naszego czasownika lösen, to właśnie lösen oznacza rozpuszczać. Also erste Bedeutung vom Verb lösen ist ähm, zum Beispiel einen Rätsel lösen, ja, ich löse einen Rätsel, ich löse eine Aufgabe, äh, ich löse ein Problem, czyli coś rozwiązywać, rozwiązuję zagadkę, rozwiązuję zadanie, rozwiązuję problem, ale lösen hat auch zweite Bedeutung, rozpuszczać. Das Verb lösen hat noch mehrere Bedeutungen, aber heute äh, sprechen wir nur über zwei Bedeutungen vom Verb lösen, ja? Äh, ja. Und das ist zweite Bedeutung vom Verb lösen, rozpuszczać. Skoro już wiemy, jak powiedzieć rozpuścić, to jaki macie pomysł na przetłumaczenie tego zdania? Najpierw możemy sobie zacząć nasze zdanie od słówka najpierw, czyli zuerst. Następnie pojawi się oczywiście czasownik muszę, czyli muss, podmiot ich, ein Medikament in Wasser lösen, czyli najpierw muszę rozpuścić lekarstwo, lek w wodzie.
I to wszystko w naszym dzisiejszym tłumaczeniu zdań. Zapamiętajcie sobie różnicę w zastosowaniu czasowników denken, denken an, nachdenken, über. Warto wiedzieć, w jakich kontekstach właśnie tych, czasowniki, tych czasowników użyć. No a także mamy dwa znaczenia czasownika lösen, o których również warto nie zapomnieć. Also denk an neue Verben.